Weekend z blondynką.
Jak zapanować nad bałaganem? W jaki sposób segregować przedmioty czy ubrania? Czy sprzątać na raty, czy gruntowne porządki robić od razu? Między innymi o tym dziś będę rozmawiać z moim gościem, Martyną Kępińską, organizatorką przestrzeni, właścicielką firmy Logistyka Porządku. Za chwilę rozpoczynamy najnowsze wydanie programu Weekend z blondynką. Małgorzata Cioroch, zapraszam.
Weekend z blondynką.
Moim gościem jest Martyna Kępińska, organizatorka przestrzeni i właścicielka firmy Logistyka Porządku. Dzień dobry, pani Martyno.
Dzień dobry, dziękuję bardzo za zaproszenie.
Organizatorka przestrzeni, zawód jeszcze niszowy, choć przecież sprzątanie, organizowanie przestrzeni w naszym mieszkaniu to temat nam nie obcy. Ale organizatorka przestrzeni?
Tak, jest to zawód dość nowy na rynku. W Polsce pierwsze organizatorki przestrzeni pojawiły się mniej więcej w dwa tysiące osiemnastym dziewiętnastym roku. Ja w branży działam już tak samodzielnie od dwóch lat. Jest to zawód dość nowy, aczkolwiek popyt na tego typu usługi jest coraz większy. Coraz więcej osób chce korzystać z usług organizatorek przestrzeni, ponieważ brakuje mu czasu, a jesteśmy niestety coraz bardziej zagraceni. Żyjemy w czasach bardzo konsumpcyjnych. Jesteśmy zalewani wszelkiego rodzaju promocjami. Też ceny produktów również z tych portalów azjatyckich nas bardzo kuszą i my chętnie kupujemy duże ilości rzeczy. No niestety później jesteśmy zagraceni i w momencie, kiedy próbujemy sami działać z odgracaniem, czujemy się bardzo przytłoczeni i potrzebujemy właśnie pomocy specjalistki w tej dziedzinie.
Czyli organizatorka przestrzeni to jest osoba, która nam może pomóc w, w porządku w domu, w zorganizowaniu tej przestrzeni, w pozbyciu się takich rzeczy, które nam ten dom zagracają.
Tak, jak najbardziej. Organizatorka przestrzeni pełni dwie takie główne usługi jak deklatering i organizacja przestrzeni. Deklatering jest to odgracenie, pozbycie się rzeczy niepotrzebnych z mieszkania w sposób świadomy i odpowiedzialny. Ona wspiera tak psychicznie i mentalnie osobę, która potrzebuje tej usługi, żeby podjąć właściwe decyzje, dlatego żeby nie były one tak pod wpływem emocji, że my wszystko wyjmiemy z półek i się zestresujemy tą ilością rzeczy, bo to jest jak najbardziej taka emocja nawet nie tyle pożądana, ale bardzo często się pojawia po prostu u nas, że stresujemy się, bo dociera do nas ta świadomość, jak dużo rzeczy zgromadziliśmy. I trzeba podjąć tę decyzję. Ja właśnie wspieram i jakby naprowadzam klienta, z, których, z którymi rzeczami powinien się pożegnać. Ważne jest to, by zrobić to również w sposób odpowiedzialny, tak? Ja staram się, żeby jak najmniejsza ilość rzeczy trafiała do tego kosza, a jak najwięcej, żeby znalazło rzeczy drugie życie. A jeśli chodzi o organizację przestrzeni, to już tak skracając, to po prostu usługa, która polega na takim tworzeniu intuicyjnych domków dla rzeczy, mhm. czyli miejsc do odkładania konkretnych przedmiotów, tak żeby przestrzeń w mieszkaniu była taka uporządkowana, ergonomiczna, żebyśmy nie tracili zbędnego czasu na poszukiwanie rzeczy, a żebyśmy po prostu zawsze wiedzieli, co gdzie mamy.
Co było impulsem do Pani działalności, do założenia w ogóle firmy Logistyka Porządku? Właśnie to, że dochodziły do Pani takie głosy, że coraz więcej ludzie mają takich problemów.
Znaczy, z takim bodźcem do założenia firmy było to, że sama będąc po świeżo po remoncie mieszkania i szukając jakichś rozwiązań organizacyjnych do swojego mieszkania, które było mały metraż, a duża ilość rzeczy, natrafiłam właśnie na organizatorki przestrzeni. Wtedy akurat ruszała bodajże pierwsza edycja w ogóle kursu dla organizatorów przestrzeni, bo generalnie organizatorki przestrzeni są to osoby po, po kursach, są to wyspecjalizowana, wyspecjalizowana kadra. I tak właśnie na niej natrafiłam. Gdzieś stwierdziłam, że taki bodziec do tych zmian, gdzieś wiadomo, swoja jakaś droga zawodowa się tak ułożyła, jak się ułożyła. Zaczęłam kurs i później zaczęłam działać, ale też jak najbardziej obserwowałam trendy na rynku, bo coraz więcej pojawiało się zarówno w sklepach materiałów potrzebnych do organizacji, ale też widziałam to, co się nawet dzieje w social mediach, że coraz więcej osób skarży się na to, że ma właśnie problem, że ma na przykład piękne mieszkanie, zaprojektował go architekt, wydano na nie mnóstwo pieniędzy, a w momencie, kiedy wprowadziliśmy te nasze rzeczy, okazało się, że jest bałagan i gdzieś ten czar tego pięknego mieszkania zniknął. A przecież nam nie o to chodzi. My chcemy cały czas, żeby to mieszkanie było piękne i nam służyło.
Do tematu wracamy za moment.
Weekend z blondynką.
Martyna Kępińska, organizatorka przestrzeni, jest moim gościem. Wracamy do tematu.
Moją rolą właśnie w tym jest, żeby te rzeczy klienta umieścić w taki sposób, żeby łatwo je było znaleźć i żeby też to mieszkanie łatwo się sprzątało, żeby nie tracić czasu na poszukiwanie rzeczy, żebyśmy nie mieli na przykład rano problemów, w co ja się ubiorę, bo ta ilość rzeczy w szafie nas po prostu tam przeraża.
My nawet nie wiemy, co mamy.
Tak, nie wiemy, co mamy i bardzo często moi klienci właśnie w trakcie tego procesu deklateringu, kiedy wyjmujemy wszystkie rzeczy z szafy, dzielimy je na kategorie i następnie podejmujemy decyzję, co zostawiamy, co nie, okazuje się, że mamy na przykład duplikaty, że mamy dwie, dwie te same rzeczy, co nawet nie wiedzieliśmy, że kupiliśmy.
Żeby dwie.
<laughs> No właśnie.
Żeby dwie.
I w ogóle przypominamy sobie o rzeczach, że w ogóle takie mamy jeszcze, że w ogóle są. <laughs>
Czym organizatorka przestrzeni, czyli logistyka porządku w Pani wydaniu, różni się od firm sprzątających?
Mhm. Różni się zakresem usług. Firmy sprzątające świadczą usługi takie typowo sprzątania, czyli mycie okien, odkurzanie, jakieś ścieranie kurzy, czyszczenie tapicerki i tym podobne. U firm typowo sprzątających nie znajdziemy na przykład usługi kompleksowej przeprowadzki i nie znajdziemy tego deklateringu, czyli odgracania i organizacji przestrzeni. Z kolei w moich usługach nie znajdziemy tych y, usług typowo dla firm sprzątających, tak? U mnie nie, przykład nie ma oferty posprzątania mieszkania. Ja mogę na przykład dla klienta, jeżeli ma taką potrzebę, mogę zrekrutować dla niego osobę, która posprząta mieszkanie, czy na przykład y, przygotuje mieszkanie do prowadzenia się po remoncie, a później wchodzę ja na przykład z usługą kompleksowej przeprowadzki, gdzie po prostu te rzeczy umieszczam w poszczególnych miejscach.
Jak to wygląda? Ktoś się zgłasza do Pani. Pani Martyno, mam taki problem.
Z porządkowaniem rzeczy. Mam w domu bałagan, a chciałbym mieć porządek. To jak to wygląda? Pani przychodzi do takiego mieszkania i jak to wygląda dalej, ten proces?
Tak, przychodzę na początku na takie spotkanie organizacyjne. Wtedy rozmawiamy sobie z klientem na temat, jakie ma potrzeby, z czym ma problemy w mieszkaniu. Często właśnie klienci mówią, że są na przykład zbyt głębokie półki, problem z odnajdywaniem rzeczy, za dużo zabawek w pokoju dziecięcym, więc ja badam te potrzeby klienta. Dobieramy sobie wtedy też organizery do tego, żeby później tą przestrzeń zorganizować, dostosowujemy ją do budżetu klienta. Następnie spotykamy się już na tą faktyczną czynność odgracania. Działamy najczęściej pomieszczeniami, bo tak po prostu najłatwiej jest zapanować nad tą ilością rzeczy. No wiadomo, że wyjątkiem jest tutaj usługa przeprowadzki, ale to jakby odrębny temat. Ale jeżeli chodzi o taką organizację przestrzeni, rozpoczynamy właśnie od deklateringu, czyli wyjmujemy w danym pomieszczeniu wszystkie rzeczy z półek, szuflad i tak dalej. Układamy je przeważnie właśnie na kocach, żeby te rzeczy się nam nie ubrudziły, nie zniszczyły. Dzielimy je na kategorie. Może będę tutaj się posługiwała tematyką garderoby, żeby łatwiej było naszym słuchaczom y, zobrazować sobie, jak to wygląda. Więc jak wyjmujemy na przykład wszystkie ubrania z szafy, to dzielimy sobie na kategorie, że osobno układamy t-shirty, jeansy, marynarki i tak dalej. I później proszę klienta o to, żeby podjął ze mną te decyzje, które jeszcze zostawiamy, które będą mu dalej służyły, a z którymi się e, żegnamy. Tutaj zawsze klientom mówię, żeby przede wszystkim zwrócili uwagę i pożegnali się z rzeczami, które są zniszczone, które są w złym rozmiarze, bo taka jest prawda, że nie są nam potrzebne ubrania, które są na przykład na nas za małe, tak? Bo nawet... Mhm.
Ale mamy nadzieję, że może kiedyś jeszcze będą dobre.
Zawsze, zawsze jest taka nadzieja, tylko że w momencie, kiedy schudniemy, to też chcemy się nagrodzić za ten trud i fajnie jest wtedy sobie kupić nowe ubrania. Druga sprawa, że ta moda niestety no, zmienia się bardzo dynamicznie i później też będziemy się czuć atrakcyjnie w tych ubraniach, więc wszelkiego rodzaju właśnie ubrania, w których takie właśnie nie czujemy się dobrze, warto się jest z nimi pożegnać. Jeszcze wśród takich kategorii ubrań, które też zawsze mówię, żeby też je wyjąć, to na przykład są rzeczy do naprawy i wtedy oddzielmy to na tą kategorię, zanieśmy na przykład do krawca czy do szewca, naprawmy, niech to nie leży w tych ubraniach bieżących.
Jakie są najczęstsze błędy, które popełniamy, organizując swoje domy? To jedno z pytań, na które dziś staramy się odpowiedzieć z moim gościem, Martyną Kępińską. Jesteśmy po przerwie.
Weekend z blondynką.
Martyna Kępińska, właścicielka logistyki porządku, jest moim gościem. Wracamy do porządków nie tylko w naszych szafach.
Jak już przejdziemy przez ten proces odgracania, jak już wiemy, co chcemy, żeby zostało, żeby nam służyło, ja badam potrzeby klienta, z których ubrań korzysta najczęściej, z których rzeczy korzysta najczęściej, tak żeby ta przestrzeń służyła klientowi, była ergonomiczna, bo każdy klient jest inny. Inny klient będzie preferował ułożenie ubrań w organizatorze na półce, inny będzie wolał wieszaki, więc musimy tą przestrzeń przygotować tak, żeby jak najbardziej służyła klientowi. No i ja później po prostu biorę, już organizuję tą przestrzeń po wskazówkach klienta, tak aby jak najbardziej było mu wygodnie korzystać z tych rzeczy I etykietuje wszystkie pojemniki, tak żeby było wiadomo, co w danej rzeczy.
Gdzie co jest?
Tak.
Ale nie są to łatwe rzeczy. Pozbywać się rzeczy, które gromadzimy przez kilka lat, mamy do nich na przykład sentyment, albo właśnie mamy nadzieję, że schudniemy, albo nam po prostu szkoda, bo nie chodzimy w tym, ale kosztowało to dużo pieniędzy. Myślę, że są emocje w takiej pracy z klientami.
Tak, to prawda. Bardzo trudne jest żegnanie się z rzeczami, właśnie z ubraniami, z pamiątkami. To są takie dwie najtrudniejsze kategorie. I trzecia taka kategoria to są jeszcze prezenty, tak, nietrafione. To są takie najbardziej problematyczne tematy dla moich klientów. Zawsze pojawia się dużo emocji, czasem są to nawet łzy, a zdarza się, że nawet i ataki paniki i to jest jak najbardziej naturalne, dlatego że do nas dochodzi ta świadomość, jak dużo rzeczy nagromadziliśmy, jak dużo wydaliśmy pieniędzy i jest to dla nas trudne podejmowanie takich decyzji, tym bardziej, że właśnie tak jak mówię, ubrania, no to wiadomo, wydaliśmy na przykład dużo pieniędzy na jakieś ubranie, a okazało się, że my się w sumie w nim najlepiej czujemy, więc ja zawsze klientom mówię, te pieniądze już do ciebie nie wrócą. Możesz spróbować to sprzedać, ale możesz też sprawić komuś innemu radość. Może ktoś z twoich bliskich bardziej ucieszyłby się z tej rzeczy, albo po prostu możesz przekazać ją na cele charytatywne. Jest wiele miejsc, do których my możemy oddać rzeczy, sprawić komuś radość. Możemy to oddać, nie wiem, do domów samotnej matki, do domów dziecka. Możemy też oddać do sklepów społecznych. U nas w Kielcach tutaj również taki funkcjonuje. Także jest wiele miejsc, do których nasze rzeczy mogą zrobić jeszcze dobry uczynek i możemy spowodować na czyjejś twarzy uśmiech, a nie będziemy mieli tych wyrzutów sumienia, że coś tam nam gdzieś zalega w półce i zajmuje cenną przestrzeń.
Czy takie porządki mogą mieć wydźwięk, mogą mieć taki efekt terapeutyczny dla nas?
Jak najbardziej. Ja często słyszę od moich klientów taki pozytywny feedback, że napędziły ich te porządki do zmian, że komuś może się wydawać, a co tam takie ułożenie przedmiotów w szufladzie czy w półce, tak? To bardzo jest takie oczyszczające. Klienci często mówią, że odzyskują kontrolę nad swoim życiem, że nie tracą czasu na zbędne poszukiwanie rzeczy, że czują taki oddech i często też nawet nie tyle może ja słyszę, ale nawet gdzieś tam wśród organizatorów przestrzeni, jak rozmawiamy właśnie o organizacjach, mówią, że klienci podejmują e, na przykład zmiany w swoim życiu, takie jak, nie wiem, zmieniają pracę i w ogóle podejmują mnóstwo różnych zmian w swoim życiu. <laughs> Tak, dokładnie tak.
Takich poważnych decyzji. Jakie są najczęstsze błędy, nasze błędy, które popełniamy, organizując swoje domy? To jest to, o czym pani mówiła na samym początku, że wprowadzamy się do pięknego domu, pustego, przynosimy swoje rzeczy i okazuje się, że czar prys.
Mhm. Tak, zdarzają się takie sytuacje, dlatego warto jest już na etapie pracy z architektem, albo nawet jeżeli sami przygotujemy się do remontu, zwrócić jest uwagę nie tyle na te inspiracje, które widzimy w internecie co do wyglądu zewnętrznego, mebli, jakiegoś dodatków i tak dalej, ale zwrócić przede wszystkim uwagę Jaką dużą ilość rzeczy mamy i gdzie będziemy je przechowywać, tak? Bo często na przykład zdarza się w kuchniach takie sytuacje, że my na przykład dużo gotujemy, a na przykład nie przygotowujemy sobie miejsca do przechowywania zapasów. Albo w drugą stronę, że mamy bardzo duże, duże kuchnie, a na przykład stołujemy się na mieście albo korzystam teraz z popularnych tych cateringów i na przykład nie jest nam potrzebna duża kuchnia i tą przestrzeń moglibyśmy na przykład wykorzystać na powiększanie salonu, tak? Więc tutaj na tym etapie bardzo ważne jest zwrócenie między innymi na to uwagę. Tak samo garderoba, tak? Tutaj też zwróciłabym uwagę właśnie na sposób, w jaki lubimy przechowywać ubrania, czy wolimy więcej półek, czy więcej wieszaków. Ja bardzo lubię przechowywać również rzeczy w szufladach, dlatego że w szufladach możemy doskonale przechowywać zarówno swetry, które nie są polecane do wieszania na wieszakach, bo one się deformują. Bardzo lubię też przechowywać tam jakieś dresy, bluzy, bieliznę, dodatki, więc warto już o takich rzeczach pomyśleć z wyprzedzeniem, gdzie ja będę przechowywać, żeby to mieszkanie nie tylko było piękne, ale również funkcjonalne i ergonomiczne.
Na tym kończymy pierwszą godzinę programu. O porządkach będzie także po przerwie.
Weekend z blondynką.
Porządki. Ważny element świadomego życia i tworzenia osobistej przestrzeni. Dziś w weekendzie z blondynką o tym, jak nie dać się bałaganowi i o tym, jak wyrobić sobie dobre nawyki w sprzątaniu. Już za chwilę rozpoczniemy drugą godzinę programu Weekend z blondynką. Zapraszam, a przypomnę, moim gościem jest Martyna Kępińska, organizatorka przestrzeni.
Weekend z blondynką.
Witam w drugiej godzinie programu Weekend z blondynką. Przypomnę, moim gościem jest Martyna Kępińska, organizatorka przestrzeni, właścicielka logistyki porządku. Czy minimalizm w takim urządzaniu mieszkania organizacyjnym się sprawdzi?
Myślę, że tak, bo my w tym momencie jesteśmy bardzo przytłoczeni ilością rzeczy. My dużo rzeczy kupujemy i ja myślę, że jednak fajniej jest zwracać uwagę na to, co kupujemy, w jakiej ilości, właśnie pod kątem tego, gdzie ja to będę przechowywać. I właśnie często u osób, które przeszły ten proces deklateringu, które odgraciły się z nadmiaru rzeczy, do mnie wracała ta informacja, że jednak zmieniła mi się świadomość zakupów, że na przykład zanim kupię kolejne ubranie, to na przykład zastanawiam się, czy będzie pasowało do tych ubrań, które już mam, albo czy będę miejsce mieć go przechować, czy faktycznie go potrzebuję, że trochę zmienia nam się ten sposób postrzegania tej impulsywności zakupów na jednak no, bardziej świadome zakupy po prostu.
Jakich akcesoriów do przechowywania nie powinno zabraknąć w żadnym domu?
Myślę, że pojemników do przechowywania żywności, ponieważ one przechowują żywność w sposób hermetyczny, więc zapobiegają dostawaniu się e, jakichś niepożądanych postaci, na przykład moli spożywczych, które bardzo łatwo możemy sobie przynieść ze sklepu, Trudno się ich pozbyć i też przede wszystkim w momencie, kiedy pojawią się już u nas te mole spożywcze, musimy całą żywność wyrzucić, więc to jest marnowanie żywności, więc pojemniki jak dla mnie są taką podstawą.
A trudno się ich pozbyć?
Ja też bardzo lubię welurowe wieszaki w garderobach, bo zajmują bardzo mało miejsca, a ubrania z nich nie spadają. Też fajnym rozwiązaniem jest taca obrotowa. Na niej możemy ustawić zarówno w lodówce na przykład jakieś keczupy, musztardy, wszelkiego rodzaju słoiki i dostęp jest z każdej strony, ale tak samo sprawdzą się one również na kosmetyki w łazience, czy w jakiejś półce położyć jakieś też właśnie słoiki typu jakieś różnego rodzaju kremy, oleje, oliwy i tym podobne.
A w kuchni, w szafeczce mogą to być filiżanki obracane. Polecam. We wszystkich trzech miejscach, które pani wymieniła, mam takie tacy obrotowe i są naprawdę świetnym rozwiązaniem.
Tak.
Czy istnieje jakiś idealny system organizacji, naszej organizacji? Czy to wszystko zależy od naszego życia, od naszego styl, stylu życia, od naszych zajęć?
Wiele zasad jest takich uniwersalnych dotyczących organizacji przestrzeni, aczkolwiek ja nie jestem jakby zwolenniczką stosowania wszystkich rozwiązań u każdego, tylko bardziej je personalizować, bo każdy z nas jest inny, każdy ma inny styl życia, styl pracy, więc trzeba po prostu dopasowywać rozwiązania indywidualnie, też posługując się tym przykładem garderoby, tak? Osoba, która będzie uprawiała dużo sportów, czy w ogóle będąc sportowcem, będzie potrzebować więcej właśnie szuflad, żeby przechować te ubrania sportowe, a ktoś, kto pracuje, nie wiem, w korporacji, jest biznesmenem, będzie nosił często jakieś garnitury, będzie potrzebował więcej miejsca na wieszakach, więc ja raczej jestem za tą personalizacją, a, ale wiadomo, że zasady takie ogólne sprawdzą się u każdego.
We wszystkich dziedzinach naszego życia są trendy. Czy pani na przestrzeni tych ostatnich lat widzi te trendy w organizacji przestrzeni? Na przykład wspomniałyśmy tutaj o tych tacach obrotowych.
Mhm.
One się pojawiły jakoś tak całkiem niedawno i weszły w modę, prawda?
Mhm. Tak, tak. Tak, ja zauważyłam, że w ogóle coraz bardziej branża organizacji przestrzeni pojawia się. Jak ja zaczynałam, dosłownie w kilku sieciówkach można było kupić w ogóle jakiekolwiek materiały do organizacji przestrzeni. W tym momencie tak naprawdę w każdej sieciówce jesteśmy w stanie kupić. Ten rynek się cały czas dynamicznie rozwija, coraz więcej tych produktów jest dostępnych i tak jest sporo, sporo nowości. Nawet sama będąc niedawno właśnie na targach w Warszawie też widziałam sporo rzeczy, które zaskoczyły mnie nawet, nie, nawet właśnie z branży organizacji przestrzeni, jak właśnie moduły różne wysuwane w kuchni, tak? Kiedyś była popularna ta taka półka narożna, y, obrotowa, gdzie te wszystkie garnki w momencie, kiedy my ją przekręcaliśmy, tak ładnie spadały nam <laughs> z tych pięterek, a w Tak, dokładnie.
Zwłaszcza patelnie. <laughs>
A w tym momencie mamy bardzo dużą ilość e, wszelkiego rodzaju tak zwanych magic cornerów i nerek, które nam pięknie wysuwają te wszystkie rzeczy. My nie musimy już nurkować w tej szafce, nie musimy się denerwować, że to wszystko spada, bo mówię, coraz więcej tych rzeczy się pojawia na rynku. Też jest sporo materiałów również dla osób, które są niskie albo po prostu jest im niewygodnie podnosić ręce do góry, dlatego że półki mają już specjalne windy, którym jednym przyciskiem albo jednym pociągnięciem możemy całą zawartość półki obniżyć sobie.
Czas na przerwę, jesteśmy ponownie za chwilę.
Weekend z blondynką.
Czy istnieje idealny system organizacji? Jakich akcesoriów do przechowywania nie powinno zabraknąć w domu? Między innymi o tym dziś mówi mój gość, Martyna Kępińska, organizatorka przestrzeni. Wracamy do trendów.
Teraz też modne są też tak zwane ukryte kuchnie, że mamy takie moduły, dzięki którym możemy stworzyć taką drewnianą ścianę, która nam zasłoni część kuchni. Jest to fajne rozwiązanie, że na przykład jak nie mamy czasu na sprzątanie, a spodziewamy się gości, to możemy sobie tam część tej kuchni przysłonić i, i ukryć to, co nie chcemy.
Albo rzeczy, albo rzeczy, które może niekoniecznie ładnie wyglądają na blacie, prawda?
<laughs> Tak, dokładnie, dokładnie tak. Albo chcemy sobie rozdzielić strefę, że na przykład w tej strefie zasuwanej na przykład stworzymy e, strefę z ekspresem do kawy.
Jeszcze wrócę do klientów, bo myślę, że jak chociażby na przykład taką garderobę klienci z panią przeorganizują, to efekt może zaskoczyć bardzo klienta. Są takie zmiany, takie metamorfozy, które no naprawdę odbierają mowę.
Tak, często klienci w momencie, kiedy widzą ten efekt przed, czyli w momencie, kiedy no jest ten bałagan, te ubrania na tych stosikach się przewracają, gdzieś w tych szufladach ciężko te rzeczy jest znaleźć i często już klienci mi nie towarzyszą na tym etapie, kiedy ja organizuję tą przestrzeń, bo, bo zawsze daję im tą swobodę, że mogą zająć się swoimi sprawami i wchodzą do tego pomieszczenia, kiedy świeżo zorganizowane, to jest ten efekt, efekt wow. I też często też obserwuję e, takie fajne też zjawisko osób, które podchodzą do tego sceptycznie, bo często mam tak, że nie wiem, jestem u jakiejś rodziny i na przykład mąż jest sceptycznie nastawiony, że czy my później to wszystko znajdziemy w domu i w ogóle jak to będzie nam ktoś grzebał w naszych rzeczach, że jest ten dyskomfort, tak, bo wchodzimy w jak najbardziej taką strefę intymną, bo jednak wpuścić kogoś do domu, do tych stref, do których nikt nie ma dostępu albo nieliczni, no to trzeba się przełamać i później właśnie jest ta radość, że ja mogę wreszcie coś znaleźć, nie muszę pytać żony, <laughs> gdzie to jest, tylko właśnie widzą, widzą efekt, efekt właśnie tej usługi, tak, że to pomieszczenie stało się ergonomiczne, łatwo jest te rzeczy znaleźć, każda rzecz ma swoje miejsce i zyskają na tym.
Ale myślę sobie, pani Martyno, że pani jest takim lekarzem porządku, ale to od nas zależy, czy my ten porządek utrzymamy, czy my będziemy dalej wkładać do tych wyselekcjonowanych pojemników właśnie te do szuflad, te swetry, do pojemników te różne y, drobne przedmioty, no bo, bo jak nie, to zaraz wrócimy do punktu wyjścia.
Niestety, niestety może się tak stać, ale ja zawsze staram się zaopiekować moimi klientami, nie zostawić ich, że zostałem tą piękną organizacją i znikam, tak? Zawsze po skończonej organizacji daję klientom wskazówki, jak utrzymać porządek, daję im lekcje składania ubrań, tak aby tymi prostymi metodami byli w stanie odłożyć te rzeczy na miejsce. Staram się też tworzyć przestrzenie maksymalnie proste i tak dzielić te kategorie, Żeby nawet dziecko było w stanie rzecz znaleźć, ale i odłożyć na miejsce. Jeżeli klienci sobie życzą, też czasami tworzymy jakiś harmonogram sprzątania albo ewentualnie szkolimy też osobę, która na co dzień pomaga im w utrzymaniu porządku, właśnie tego, w jakie miejsca odkładać rzeczy, jakie składać, więc zawsze staram się tutaj zaopiekować też często za jakiś czas dzwonię do moich klientów, zapytać, czy wszystko w porządku, dlatego że nie każda, tak jak żeśmy właśnie wcześniej rozmawiały, że nie każda ta organizacja jest dobra dla każdego, że każdy ma jakieś swoje ulubione, że jedni lubią bardziej mieć te rzeczy bardziej widoczne, inni bardziej y, ukryte, więc nie zdarza się, że jakieś rozwiązanie u kogoś się nie sprawdziło, ale to jest jakby normalne i ja jestem w stanie to na przykład zmienić, albo na przykład, nie wiem, jakaś ułożyłyśmy rzeczy na przykład w szufladach i ktoś wolałby mieć jednak w tej innej szufladzie, więc możemy to wszystko przełożyć tak, żeby klientowi było wygodnie, bo dom ma przede wszystkim działać dla klienta, to on ma się czuć w nim dobrze, a nie na przykład dla mnie, tak? Ja tutaj staram się zaproponować zawsze te indywidualne wskazówki tak, żeby łatwo było ten porządek utrzymać.
Pani Martyno, na, na koniec jeszcze złote rady dla naszych słuchaczy. Od czego zacząć porządkowanie, kiedy tymi rzeczami jesteśmy przytłoczeni?
Przede wszystkim zarezerwowałabym sobie większą ilość czasu, jeżeli chcielibyśmy tak działać tak na ostro z tymi porządkami, czyli dogłębnie zorganizować całe pomieszczenie. Jeżeli ktoś planuje robić to samodzielnie, ja bym proponowała, żeby jednak dzielić sobie to na małe kategorie, czyli na przykład działamy po kolei po jednej szufladzie. Proponuję sobie zacząć od tej szuflady wstydu. To jest taka szuflada, którą każdy ma w mieszkaniu. <laughs> Jest w niej absolutnie wszystko, <laughs> tak żeby to jedno, które jest absolutnie wszystko od paragonów po zapalniczki, zapałki, jakieś ulotki, menu jedzenia i mnóstwo, mnóstwo innych rzeczy.
Żeby jedną.
Jeżeli czegoś nie możemy znaleźć, to zapewne tam jest, więc ja proponuję wtedy wyjąć wszystkie rzeczy z takiej szuflady, ułożyć sobie w jakimś wygodnym miejscu, czyli na przykład na stole, podzielić na kategorie, przejrzeć, co musimy zostawić, a co nam jest niepotrzebne i zorganizować sobie tę przestrzeń. Możemy w tym celu wykorzystać jakieś pudełka, które już mamy w domu. Nie musimy wszystkiego kupować w sklepie. I też przestrzegam przy tym, jeżeli bierzemy się za organizację przestrzeni, to nie kupujmy wcześniej organizerów, bo wtedy możemy sobie zrobić tak zwany bałagan w ładnych pojemnikach, tak? Bo chodzi po prostu o to, żeby kupować pojemniki już do rzeczy, które wiemy, że zostają, by jak najlepiej wykorzystać tą przestrzeń, a nie na odwrót. Wtedy tylko stworzymy sobie bałagan.
Czyli organizery kupujemy, kiedy już wyjmiemy te wszystkie rzeczy i posegregujemy je?
Tak, myślę, myślę, że tak, tak zrobić najlepiej, bo w ten sposób po prostu dobierzemy indywidualnie do tych rzeczy, które nam zostały i nie kupimy na przykład za dużej ilości pojemników.
Najlepiej. Do tematu wracamy za moment.
Weekend z blondynką.
Jak posprzątać, żeby później wszystko znaleźć, ale najważniejsze, jak ten porządek utrzymać. Dziś takie tematy podjęłam z moim gościem, Martyną Kępińską, organizatorką przestrzeni. Jakie są małe, codzienne nawyki, które realnie ułatwią nam to porządkowanie rzeczy na co dzień po prostu?
Siła nawyków jak dla mnie to jest taka potęga do czystego domu, czystego wnętrza. Fajnie jest sobie znaleźć w ciągu dnia takie piętnaście dwadzieścia minut nad takim codziennym, szybkim porządkiem. Czyli tutaj jak dla mnie zawsze taka podstawa to jest wstawienie zmywarki, wyczyszczenie blatów, odłożenie właśnie tych rzeczy na miejsce. W momencie, kiedy mamy dom już zorganizowany, to wtedy w szybki sposób jesteśmy w stanie odłożyć te rzeczy na miejsce. Ja często prowadząc jakieś warsztaty pytam właśnie uczestników, czy dostają taki telefon, że za piętnaście minut wpadnie tam ktoś z niezapowiedzianą wizytą i właśnie pytam ich, czy co wtedy, czy czujecie się komfortowo w swoim mieszkaniu? No i przeważnie tam te dwie osoby podnosi rękę, że, że u nich jest okej, tak? Ja nie pytam po to, żeby kogoś zawstydzić, wprowadzić w dyskomfort, tylko chcę właśnie pokazać, że ta organizacja przestrzeni polega na tym, żeby w te piętnaście minut ten dom doprowadzić do tego porządku wizualnego.
Przed nami są święta, a jak święta to porządki. Niektórzy już rwią włosy z głowy. No właśnie, dać się zwariować przed tymi świętami, z tymi porządkami. Czy ta systematyczność, którą mamy w sobie, ona może nam pomóc?
Systematyczność nam jak najbardziej pomoże. I myślę, że kluczem do takich szybkich porządków i przede wszystkim bez stresu to jest ten harmonogram. Nie zostawiajmy sobie tych porządków na ostatnią chwilę. Podzielmy sobie na mniejsze zadania, poświęćmy godzinę w ciągu dnia, pół godziny i podzielmy to po prostu na etapy. Zaangażujmy w to wszystkich domowników. My często kobiety mamy ten syndrom Zosi Samosi i boimy się prosić o pomoc, a przecież tak naprawdę dbanie o dom,
Mamy. Znaczy nie boimy się, bo my uznajemy, że my to lepiej zrobimy, tak?
że to oczywiście, że tak, oczywiście, że tak, a właśnie to jest bardzo, bardzo błędne spostrzeżenie, bo domownicy chcą brać udział w tych czynnościach i powinniśmy jakby, znaczy obowiązek dbania o dom nie powinien spoczywać na jednej osobie, powinniśmy się tymi obowiązkami dzielić, bo wtedy ta, nie mamy tej jednej umęczonej osoby, tylko każdy jest porówno zaangażowany. Też często rodzice boją się angażować się w porządki dzieci, a dzieci lubią takie rzeczy robić wbrew pozorom. To jest też taka forma budowania relacji z dziećmi, bo one są zaangażowane, im to też sprawia frajdę, no bo co będzie czują się ważne, czują się docenione, że dbają o przestrzeń, że mogą zrobić coś ważnego, więc ja zachęcam właśnie przede wszystkim do tej właśnie systematyczności podziału tych obowiązków, rozdzieleniu tych prac na, na mniejsze etapy, a już w tej ostatniej fazie przed świętami, te kilka dni, skupiam się na takich trzech najważniejszych obszarach w domu, czyli przedpokoju, łazience i salonie.
Czują się ważne.
Bo to będą e, takie przestrzenie, w których niewątpliwie się goście pojawią, czyli w przedpokoju przygotujmy miejsce, żeby mieli gdzie odwiesić kurtki goście, jak przyjdą, w salonie miejsce, żeby mieli gdzie usiąść, a w łazience zadbajmy o takie rzeczy jak czysty ręcznik, dostęp do mydła, papier toaletowy, takie podstawowe rzeczy, bo tam się goście na pewno pojawią. To są takie miejsca, gdzie takie kluczowe, dokładnie tak.
Kluczowe. Pani Martyno, dużo jest tematów, bo przecież jeszcze jest pokój dziecięcy, bo przecież jeszcze są zabawki, są również prezenty niekoniecznie trafione, ale myślę, że to są tematy na kolejne nasze spotkania.
Będzie mi bardzo miło opowiedzieć słuchaczom o tych tematach, bo to są bardzo ważne i ciekawe tematy i wielu moich klientów ma z tym problem, więc chciałabym inspirować innych, <laughs> co może z takim się.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję za dzisiaj. Martyna Kępińska, organizatorka przestrzeni, właścicielka firmy Logistyka Porządku była moim gościem.
Dziękuję serdecznie za zaproszenie. Mam nadzieję, że zainspirowałam Państwa do porządków świątecznych.
Dziękuję bardzo i do usłyszenia.